Biegunki i zaparcia to jedne z najczęstszych obaw i najczęściej zadawanych pytań u osób, które zaczynają dietę carnivore. I są sposoby na to, żeby sobie radzić i w jednym, i w drugim przypadku i zaraz Wam o nich opowiem. Pierwsza rzecz, trzeba zdać sobie sprawę z tego, że nasz organizm całkowicie zmienia to, jak pracuje e, nasz układ trawienny. I przymusi się nie dość, że się przestawić z innej, z innej energii na inną, tak, na, na spalanie tłuszczu jako energii, wykorzystywanie tłuszczów, ketonów jako energii, to wykonuje bardzo po prostu ciężką pracę i oczywiście wszystkie takie zmiany bardzo często mają wpływ na to, jak chodzimy do toalety, więc trzeba sobie dać ten okres na adaptację i w ogóle też na przyzwyczajenie się do takich ilości tłuszczu, bo większość z nas tego w takiej tradycyjnej diecie nie ma, już na pewno nie w diecie roślinnej. Także naprawdę trzeba sobie dać ten czas, nawet kilka tygodni, na to, żeby się pomalutku do tego przyzwyczaić i żeby y, nauczyć się jakby wykorzystywać też ten tłuszcz i w ten sposób funkcjonować. A my często chcemy mieć efekty od razu i niepokoimy się już po kilku dniach czy po tygodniu niepotrzebnie. Zajmijmy się jakby po kolei najpierw biegunkami. Wiele osób właśnie na to, na ten, na tę ilość tłuszczu reaguje biegunkami i naprawdę jest to u niektórych bardzo uciążliwe. I tutaj też lekarze, na przykład doktor Anthony Chaffee, doktor Ken Berry, oni też o tym dużo mówią. I yy, na przykład Bella, która też yy, prowadzi kanał i jest na diecie carnivore od kilku lat i prowadzi kanał na ten temat, ona właśnie bardzo dużo robiła filmików na ten temat, więc jeżeli chcecie po angielsku, to sobie koniecznie posłuchajcie tych filmików jej na, na właśnie o... Ona miała biegunki bardzo mocne, także biegała do toalety i siedziała w tej toalecie bardzo dużo na początku. Także nasz organizm się musi przyzwyczaić, szczególnie po diecie roślinnej właśnie do tego, że mamy ten tłuszcz. I teraz możemy tym tłuszczem jakby tutaj właśnie to regulować. To znaczy zmniejszmy na początku tę ilość tłuszczu i zwiększajmy ją dopiero pomalutku, tak żeby kiedy się już właśnie przyzwyczajamy. Więc jeżeli mamy biegunki, spróbujmy to zmniejszyć, to jest jedna rzecz. Druga rzecz bardzo ważna, nie spożywajmy tłuszczu rozgrzanego, czyli jeżeli podsmażamy mięso, to odlejmy ten tłuszcz. Zostawmy sobie do podsmażenia później innych potraw, nie jedzmy go na początku. Tak samo jeżeli mamy rosół i rosół w ogóle, jeżeli zostawimy w słoiku w lodówce, to na górze się pojawi ten tłuszczyk. Ja tego, ten tłuszcz zawsze zdejmuję, bo moje dzieci nie wypiją takiego rosołu, bo jest dla nich za tłusty. To może spowodować naprawdę e, bardzo dużo problemów, picie takiego gorącego rosołu z tłuszczem. I w ogóle bym się zastanowiła u takich osób nad tym, żeby nie pić tego rosołu najpierw, jeżeli robicie oczywiście rosoły. Ja uwielbiam, ale ja jem je z lodówki zimne, już po wyjęciu tego tłuszczu jem łyżką te galarety. Nie podgrzewam go, także to jest jedna rzecz. Doda- Właśnie trzeba się skupić na tym, żeby nie wyjadać tego tłuszczu z potraw i na przykład jeżeli smażymy jajecznicę na maśle, to na malutkim, na malutkiej ilości, a później dodajmy to masło w kostce stwardniałej i stopniowo zwiększajmy ilość tłuszczu. Także tutaj to powinno nam już pomóc właśnie w poradzeniu sobie z tym tematem biegunek.
Dostaję bardzo dużo pytań, które świadczą o tym, że wiele osób nie wie, na czym polega dieta ketogeniczna, dieta carnivore, czym one się różnią, co to jest ketoza, jak wejść w ketozę, jak przejść przez proces adaptacji, jak sobie pomóc, jak dopasować później proporcje makroskładników, jak je dopasować do swojego celu, a gdy on się zmienia, jak to też modyfikować później. Więc jeżeli chcecie się o tym dowiedzieć, na Waszą prośbę też powstało szkolenie dwie i pół godziny, wszystkie podstawy, plus prezentacja, gdzie pokazuję bardzo dużo i listy zakupów, i co możemy i co nie, czego oczekiwać, jakie mogą być, jak sobie radzić, czy, czy brać jakieś suplementy, jak to dopasować, żeby mieć energię, żeby mieć płaski brzuch, żeby poprawić swój stan zdrowia i żeby się wspaniale czuć psychicznie. Także i te wszystkie informacje znajdziecie na vivoplanet kropka com. Do tego szkolenia jest też prezentacja, kilkadziesiąt slajdów z linkami aktywnymi do przepisów, do potraw, opisane makroskładniki, proporcje tych, tych właśnie makroskładników w zależności od tego, jaka opcja jest dla nas, jak dopasować w ogóle mądrze tę dietę do siebie, czy potrzebujemy być na diecie carnivore, czy może na ketogenicznej, czy niskowęglowodanowej. Także wszystko to dokładnie dla Was tam omówiłam, więc mam nadzieję, że to się przyda i wielu osobom pomoże. Dziękuję serdecznie i zapraszam oczywiście.
I kolejna rzecz to są zaparcia. I wiele osób twierdzi, że ma zaparcia, natomiast wie, wiele z tych osób tak naprawdę nie ma żadnych zaparć. Po prostu jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że chodzimy do toalety codziennie i do tego, że nam się ciągle mówi, że powinniśmy przynajmniej raz dziennie chodzić do toalety. W tej, na tej diecie i w tym sposobie odżywiania nie mamy tak dużo odpadów, które mamy jedząc rośliny, gdzie nie przyswajamy ich, one po prostu przez nas przelatują, błonnik przez nas przelatuje. To nie jest wykorzystane przez organizm, dlatego to jest wydalane. Tutaj nie mamy tego problemu i nie ma takiej konieczności, żeby biegać codziennie do toalety i zdecydowanie większość osób tak, tak tego nie doświadcza właśnie. Gdy już się oswoimy właśnie i przyzwyczajimy do tych ilości tłuszczu, do toalety chodzi się raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu i, i to nie jest też taka masa jak przy jedzeniu roślin. Według jednego z lekarzy amerykańskich, doktora Antoniego Chaffee, który był również tutaj gościem na moim kanale, jedząc w ten sposób przyswajamy co najmniej dziewięćdziesiąt osiem procent. Nasz organizm wykorzystuje po prostu to, co je, także nie ma tutaj co wydalać. I, i najczęściej to po prostu nie są zaparcia. Jeżeli jesteśmy w stanie iść do toalety co kilka dni, nie mamy przy tym wielkiego bólu, nie ma krwi, nie ma jakichś tutaj poważniejszych e, problemów, to nie są to zaparcia.
I to jest jakby całkiem normalne. I tutaj możemy tak regulować w ogóle między biegunkami a zaparciami, możemy to, tak jak mówiłam już, tłuszczem, więc jeżeli na przykład tutaj czujemy, że jest to za mało, chcemy jakby to poruszać, to w tym przypadku możemy dodać trochę więcej tłuszczu i tłuszczu ciepłego, czyli dodajemy masło klarowane do więcej tego na przykład masła, pijemy ciepłe rosoły i tutaj możemy zostawić ten tłuszcz, także efekt powinien być błyskawiczny. Druga rzecz, którą się reguluje te sprawy, to jest ilość soli. U niektórych sól sprawia, że właśnie częściej biegają do toalety, a zmniejszenie powoduje, że rzadziej. Także czy zwiększamy, czy zmniejszamy lub na odwrót. Trzeba to zobaczyć, właśnie sprawdzić na sobie indywidualnie. I trzecia rzecz to jest woda. Często po prostu musimy pić więcej wody. Oczywiście jeszcze ruch, przyda się aktywność fizyczna, która jednak pobudza nasze jelita również do pracy. Także na te wszystkie rzeczy warto zwrócić uwagę. Na tłuszcz, na sól i na wodę. I sobie nimi tutaj spróbować to wyregulować i przede wszystkim dać sobie czas. Nie możemy być niecierpliwi, dlatego że to naprawdę może trochę potrwać, nasz organizm się musi zaadoptować, przyzwyczaić, a czasem trwa to nawet kilka miesięcy. Dzięki wielkie za wysłuchanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się przyda. Dajcie znać oczywiście i komentujcie, napiszcie, jakie są Wasze e, doświadczenia w tym temacie. Pozdrawiam serdecznie, pa!